Ta nominacja wywołała burzę. Pojawiło się nazwisko Kwaśniewskiego. Marek Siwiec, były europoseł i wieloletni współpracownik Aleksandra Kwaśniewskiego, został nowym szefem Kancelarii Sejmu. Fakt rozmawiał z Jerzym Wenderlichem, byłym wicemarszałkiem Sejmu i wieloletnim posłem Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Marszałek Czarzasty i pan minister Siwiec to są reprezentanci tej dobrze pojmowanej lewicy, której byłem członkiem i którą stworzył Aleksander Kwaśniewski, ocenił Wenderlich. O składzie Kancelarii Sejmu marszałek Włodzimierz Czarzasty poinformował w środę, 19 listopada. Podał, że zaprezentowany przez niego zespół rozpocznie pracę od przyszłego tygodnia, ponieważ, jak podkreślił, ten tydzień kończy pracę człowiek, którego cenimy i szanujemy, minister Jacek Cichocki. Marek Siwiec nowym szefem Kancelarii Sejmu. Przywracanie profesjonalnych standardów. Wcześniej Sejmowa Komisja Regulaminowa pozytywnie zaopiniowała kandydaturę Marka Siwca. Za jego osobą głosowało 9 posłów, 3 było przeciw, nikt nie wstrzymał się od głosu. Siwiec został zarekomendowany na stanowisko przez samego marszałka Czarzastego. Zmiana na czele Kancelarii Sejmu jest konsekwencją przejęcia urzędu marszałka przez Włodzimierza Czarzastego, który w drugiej połowie kadencji zastąpił Szymona Hołownię. Przekazanie fotela marszałka Lewicy zapisano w umowie koalicyjnej podpisanej 10 listopada 2023 roku. Zobacz, Rosja odpowiada na zamknięcie konsulatu w Gdańsku. Zapadła decyzja. Swoją oceną nowego szefa kancelarii podzielił się z Faktem Jerzy Wenderlich. Marka Siwca znam chyba dłużej niż marszałka Czarzastego. Znamy się jeszcze z ruchu studenckiego. Profesjonalista najwyższej rangi, podkreślił były poseł SLD. To będzie przywracanie bardzo profesjonalnych standardów w kierowaniu kancelarią Sejmu, dodał. Wenderlich odniósł się też do słynnego i mocno kontrowersyjnego gestu Marka Siwca z 1997 roku, gdy ten, tuż po wyjściu z helikoptera w towarzystwie prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego, sparodiował Jana Pawła II, złożył ręce jak do błogosławieństwa i ucałował ziemię.
To się za nim ciągnie. Pytanie, czy historia tak powinna się ciągnąć? To była sytuacja w odruchach emocjonalnych. Mogła zostać odebrana z niechęcią przez jednych, a ze wzruszeniem ramion przez drugich. Ja bym z tego nie robił żadnego dramatu. Sprawa została przesadnie pokazana jako naruszenie godności Kościoła. Moim zdaniem tak się nie stało, stwierdził Wenderlich. Czy mianowanie Siwca oznacza powrót dawnych działaczy SLD do wielkiej polityki? A czy to jest złe? To są tylko szyldy, które często zmieniają nazwę. Teraz lewica ma formułę szerszą i myślę, że pan marszałek Czarzasty i pan minister Siwiec to są reprezentanci tej dobrze pojmowanej lewicy, której byłem członkiem i którą stworzył Aleksander Kwaśniewski, podsumował gość Faktu.